Nie sztuką jest podać rękę człowiekowi, który ma wypielęgnowane dłonie, który wita ciebie również uśmiechem, ale sztuką jest właśnie podać tę dłoń osobie, która ma brudne ręce, która jest schorowana często, zgnuśniała.
Inspektor Ireneusz Krawczyk z warszawskiej Straży Miejskiej jako wykwalifikowany ratownik co dzień niesie pomoc potrzebującym. W ramach Ulicznego Patrolu Medycznego, czyli wspólnej inicjatywy Straży Miejskiej w Warszawie, Caritas Polska i Oddziału Warszawskiego Stowarzyszenia Lekarze Nadziei, pomaga ludziom dotkniętym wykluczeniem, będącym w kryzysie bezdomności, często bardzo schorowanym i z licznymi problemami medycznymi.
U nas jest takie powiedzenie w Caritas Polska, że to nie instytucja pomaga, tylko konkretny człowiek.
Z niektórymi z osób w kryzysie bezdomności, nawet z większością jest zaprzyjaźniony, jest po imieniu i te osoby na niego czekają.
Pani Agnieszka, która w bardzo ciężkich warunkach mieszka, w jakimś pustostanie, która ma rozległe oparzenia, także miała przeszczepy skóry. Oni od roku, ten patrol, uliczny patrol medyczny z Irkiem, docierają do niej i ja widziałem, jak oprócz tych leków jest jakaś zażyłość.
Dostaliśmy eksmisję sądową i po, po znajomości jakoś żeśmy się tutaj znaleźli. I czy żywność, czy to zawsze pan Irek zadzwonię, czy tego pan Irek pomaga.
Ireneusz Krawczyk angażuje się nie tylko w bezpośrednią pomoc, lecz także przekazuje swoje umiejętności innym, organizuje szkolenia, kursy i bierze udział w pokazach udzielania pierwszej pomocy.
siedemdziesiąt dwie osoby na dzień dzisiejszy przeszkolonych ratowników K P P, Kurs Pomocy Przedmedycznej. To zaangażował się Ireneusz, ten młody, niedoświadczony, młody ratownik, a zarazem jak silnej wiary.
Nie boimy się tych panów na pewno, <laughs> nie boimy się. Pomaga nam zawsze, pyta się, czy nam czegoś nie potrzeba, czy jakichś ubrań, czy jakiegoś, no, czy jakiś lekarz. Na początku to jest właśnie wstyd. To jest właśnie o to chodzi, wstyd.
Więc e, najpierw jest taka bariera nieufności, ale za chwilę oni doczekują, nie? Pytają się, kiedy następnym razem nas odwiedzicie.
Ja potrafiłam płakać po tym wszystkim, a Irek potrafił się w tym wszystkim jeszcze uśmiechać, więc on e, szalenie kocha ludzi.
I wierzy, że jego pomoc jest potrzebna, bez zawahania robi to dla drugiego człowieka. Dla niego drugi człowiek jest po prostu ważniejszy, więcej wart, jak on sam dla siebie.